W związku z pandemią koronawirusa przed wejściem do środków transportu publicznego zapobiegliwi mieszkańcy Warszawy stosują środki przeciwwirusowe, a odkażające. Można zobaczyć, jak są zapobiegliwi, obserwując właśnie tutaj wejście na peron, na którym można znaleźć wiele opakowań najpopularniejszych środków antyseptycznych, powszechnie dostępnych. Pamiętaj, małpka zawiera dawkę środka aseptycznego, który może pozwoli uniknąć zakażenia. Niektórzy z najbardziej zapobiegliwych mieszkańców Warszawy stosują te środki już od bardzo wielu lat. Odmiennie od innych homo sapiens, nie składają się w większości z wody, tylko właśnie z alkoholu i dzięki temu w swoim własnym przeświadczeniu są przekonani, że to ich uchroni od zakażenia koronawirusami. Ludzie mniejszej wiary, nie podchodzący tak optymistycznie do rzeczywistości, podkładają nadzieję jednak w używaniu mydła.